Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spier...
No dobra, jestem na półmetku. Na razie idzie gitarowo w miarę. Jedziemy dalej. Teraz tam muszę dociąć sobie kawałek, czterdzieści pięć około. Żeby był nierówny, jak wszędzie. Się zastanawiam, czy mi paneli starczy. No ale to już będziemy się martwić później. Kurde, nie z tej strony obciąłem? Ja pierdzielę. Ale jaja. Dlatego mi paneli nie starczy zaraz. Dobra, ten nie, ten będzie dobry. Tutaj pasuje. Okej.
Okej, okej.
Trochę krótszy jest jak tamten. Czyli może być. Tak miało być. Dobra. Nie wiem, czy tu nie trzeba będzie przycinać. Chyba tam. Te kable. <clears throat> Wymierzyć coś. Przyciąć. Tu gdzieś. sto dwadzieścia około. Na, na trzy. sto dwadzieścia na trzy. Trzeba to przyciąć. Taki zestaw mam. Noży. Noży, wiertek. Najgrubszym opierdzielę dwadzieścia pięć. Chyba będzie dobry. Jedziemy.
Z tym koksem.
Kurwa, co to za materiał jest? Było takie tępe te wiertła. Jakiś wzmocniony.
Kurde, co on robi?
Prawda, twardy ten materiał. Nie chcę, żeby mi wywaliło, muszę kawałek klocka przynieść.
Jest? Jest. Ale twardy materiał, naprawdę. Jakiś beton, czy chuj wie co.
No tak było. Nie zmyślam.
Zobaczmy, co żem odpier znowu. Te kable. Tu kurwa jest zapięcie.
To nie dziwota!
Połączone tam. Kurwa, spięcie powstaje. Kurwa, no dobra, wejdzie. O, pasuje. No, gitara. Kable takie kurwa krótkie trochę.
Nie no, to niemożliwe.
Dobra, żeby czego tam się wyrzynareczką będzie potrzeba miejsca. Elegancko. Dobra, kolejny. Ile jest? Abym się nie pomylił tylko. sześćdziesiąt trzy i pół na sześćdziesiąt trzy i pół na linii. Z tej strony. Prosta robota. Kręty gdzieś spadają. Zaraz mi nie starczy.
Dobra, jadę dalej. No dobra, sufit prawie gotowy. Prawie, bo muszę dociąć taki pasek. Jeszcze nie mierzyłem, około, około pięciu centymetrów, pięć i pół. Tam też mniej więcej. Że w miarę to równo poszło. O, paneli na styk. Jak widać. Żebym się nie, jednego nie pomylił, to może nawet by jeden został, ale dobrze, że starczyło, że trzeba do sklepu zaiwania. Także jest git. Przytnę sobie to wyrzynarką prawdopodobnie, ale jeszcze pomierzę. Jaki wymiar to ma być? No, trochę więcej, na sześć będę ciął. Dobra, na sześć, bo tu będzie i tak z przyciętego. Tu jest, widzę, jakiś. Tego upierdzielim. A później zobaczymy co dalej. Zaraz od razu zaznaczę. Żebym się nie, nie mylnął czasem znowu. Idziemy do garażu. Ale najpierw... O. Dobra. To złapać ściskiem. Przy cięciu. O. Z drugiej strony. Wyrzynarkens. Trochę z tej strony śladu będę jechał, żeby było trochę krótsze. Tam na styk tak było sześć, mierzyłem. Ciekawe, co to za nóż. Kurwa. Źle włożyłem? Lekko idzie. Nie szoruję, nie. Co się kurwa dzieje?
Panie, idź pan w chuj.
Ten ścisk może tu przeszkadza mi. Nie chcę kurwa się skręcić, gówno jebane. Kurwa, ciemno jak w dupie u murzyna. Ja pierdolę. No ale udało się obciąć. Obciąć. Obrzępolić, kurwa.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Zobaczymy. Dobra, zobaczmy. Będzie pasować dziadostwo. Mhm.
Hmm. Kurwa, że nie wejdziesz, chuju.
Dlaczego tak niekulturalny?
Kurwa. Nie chcę w liść, dziadostwo. Czy podciąć to gówno. Dobra, na oko trochę się urżnie.
A jak?
Z tej strony brakowało. Może to wypierdzielę. Trochę złapię. Elegancko.
Podoba mnie się to.
Jeszcze trochę, bo tam brakowało. Dobra. Listwa zamaskuje.
Standardy muszą być zachowane.
Elegancko.
Jestem zadowolony.
Bahama. Bahama, mama. Teraz musi pasować. Nie ma dupy we wsi. Czemu to kurwa nie wchodzi? Eee, tu jest jakiś pokój. Szkopuł. Podciąć trzeba kawałek. Co? Zobaczymy. Jeszcze kurwa gdzieś.
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
Chcę się już... O, weszło. Będę kurwa łaził dziesięć razy. Tu się dopchnie, będzie git. Na wkręta. Później listwa to zakryje wszystko. Dobra. Tu może później złapię. Na razie tu. Dobra. Następna, to już będzie z dłużej. Pięć i pół od razu, nie będę się pierdolił. Ja pięć i pół zrobię. Po całości. Jeszcze tam sprawdzę. Dalej trochę. No, pięć i pół. Będzie dobrze. Listwa zakryje. Co mam wziąć? Przedłużę. Żeby sobie tam światło zorganizować, bo tam ciemno jak w dupie u... Dobra, trzeba ciąć kolejny, teraz mam lepsze światło. Będzie coś więcej widać może.
No. Baja. Bahama. Dobra, trzeba iść to przykręcać. Teraz powinno od razu pasować, bo dałem zapas półcentymetrowy. Tak na luzie. By tak było. Teraz zobaczymy. No. Elegancko. Pan. Fachowiec to fachowiec. O. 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 No gitarra. Tylko przykręcić i będzie po robocie. Jeszcze dwie sztuki. No dobra. Tak skończyłem. Tak to wygląda. O. Elegancko weszło. Przyjdzie listwa. Ładnie pokryje całość. Będzie git. O. Podoba mnie się, nie trzeba malować. O. To mnie cieszy. No jutro sobie będę przygotowywał do tapet. Może coś zacznę tapetować. Chyba będę musiał najpierw tutaj przemalować, gdzie tutaj podciąć listwy te dwie u góry, żeby wyszło, żeby weszła ta listwa od sufitu. Tu będę musiał przemalować to okno i może tutaj na raz przemaluję tą ścianę. Tutaj te, te listwy naokoło drzwi. No, takie pierdolenie będzie. Dobra. Do następnego, hej.
La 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 będzie tak, będzie zajebiście, jak GonSior zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie, będzie zajebiście, jak GonSior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.